Siema, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, ostatni odcinek w tym roku z Team of the Season. E, oczywiście są to Ultimate, jak widzicie, wszystkie te karty są e, fantastyczne i dostępne w paczkach. Mam nadzieję, że kilka z nich uda się dzisiaj trafić. I ten odcinek zaczynam nagrywać naprawdę w poniedziałek, więc będzie on trwał przez chyba trzy dni. Będę go nagrywał przez trzy dni, więc e, kilka S B C, które będziecie za chwilkę widzieli, pewnie są troszeczkę stare dla was, ale po prostu chcę w tym odcinku y, po prostu zrobić to, co jest, będzie najlepsze mm, przez te trzy dni, e, to co trafiłem i tak dalej. Ale zaczniemy naprawdę od czegoś e, fantastycznego, czyli od player picków za ligę weekendową. Dwóch player picków z Totsem Ultimate dziewięćdziesiąt cztery plus e, i do tego dwa player picki z Totsem Bundesligi i Serie A. Jeszcze te osiemdziesiąt dwa plus otworzę, jak mi coś będzie, tam pokażę, e, jak nie, to nie. Zrobiłem je tylko po to, żeby e, przez przypadek nie otworzyć e, tamtych. Dobra, tak jak się spodziewałem, były one e, fatalne. Mam nadzieję, że dzisiaj dostaniemy coś nowego zamiast tych player picków osiemdziesiąt dwa plus, może jakieś osiemdziesiąt trzy plus przydałyby się. Dobra, do klubu i lecimy najpierw z player pickiem Totsa z Bundesligi. Wow, oczywiście, że mam każdego już, który jest możliwy. Dobra, tak żeby sobie overall i po prostu go wrzucimy do S B C o e, ikonę, które też będziemy dzisiaj robili, może nawet dwu albo nawet trzykrotnie. Tots z Serie A. Super. E, Ferguson dziewięćdziesiąt cztery. Jak na razie jest fatalnie. Oby w tych dwóch player pickach była chociaż jedna dobra karta, którą będę używał. Naprawdę w tym roku nagrody za ligę weekendową były dla mnie fatalne. Zobaczmy, czy to się zmieni teraz. Jest Smith dziewięćdziesiąt siedem. W końcu karta na atak. Nie jest ona niestety już warta tyle, ile była, gdy była w paczkach, bo wszystko jest już warte naprawdę kilkaset tysięcy, co było kilka milionów, ale traf jest fantastyczny. W końcu coś dobrego. Okej, zobaczmy, co będzie w drugim. Koulibaly, Smith po raz drugi. I Debinha. Weźmiemy sobie Debinię, bo będzie ją e, jak połączyć ze Smith. Ona też chyba może grać na napastniku, czy nie? Tak jest, więc e, w sumie bardzo możliwe, że obie te karty e, wrzucę do podstawowej jedenastki. I kartę Kobela wrzucamy do e, drugiego S B C z player pickiem ikony. I zanim przejdziemy do otwierania paczek, e, zobaczmy jeszcze to, co jest e, nowego aktualnie. To coś było dla Was nowego kilka dni temu, czyli Marco Reus, którego ja, jak widzicie, już zacząłem robić. I wyglądał on bardzo dobrze. Gdy wyszedł, cena wyglądała naprawdę dobrze. Teraz już wygląda troszeczkę średnio, patrząc na to, jak wyglądają ceny innych kart na rynku transferowym, bo to S B C jest warte około osiemset do dziewięciuset tysięcy. Karta jest fantastyczna, ale mógł być wart, tak nie wiem, z pięćset tysięcy, ale i tak kartę Reusa zrobię. Bo i tak, szczerze mówiąc, oprócz tego S B C o ikonę nie mam żadnego innego S B C, które, do którego mógłbym wrzucać duplikaty, które będę trafiał przez kolejne dni. Jest oczywiście jeszcze Martial, który wyszedł wczoraj dla mnie, dziewięćdziesiąt cztery, ale nie jest on jakoś bardzo dobry, więc wolę po prostu zrobić Marco Reusa, którego będę używał i poza tym nie ma nic więcej co bym mógł tutaj zrobić. Wyszło jeszcze S B C o bohatera, jest tu bohater Fantasy lub Golazo, ocenie dziewięćdziesiąt plus, skład ocenie osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt chyba siedem, ale szczerze mówiąc te player picki z bohaterem, bohaterzy już raczej, nie wiem, może dwóch, może trzech jest, które by weszły do składu, więc uważam, że jest to bez sensu do, do robienia. I codziennie wychodzi S B C o kartę Team of the Season z danych lig, które były, czyli na początku był T O T S Live, potem była T O T S Premier League, Bundesliga i tak dalej, będzie do końca tygodnia. Na sam koniec dostaniemy T O T S Ultimate. I również codzienne S B C osiemdziesiąt trzy razy dziesięć, razy trzy można zrobić codziennie właśnie. I jest jeszcze potrójne ulepszenie dużych lig osiemdziesiąt pięć plus i to już mam zrobione. To można robić raz chyba na trzy dni. I jest to chyba tyle, jeżeli chodzi o omówienie kontentu na ten moment. Niestety mi brakło jednego zwycięstwa do tego, by mieć paczkę dziesięciu zawodników osiemdziesiąt pięć plus. Więcej tutaj w zadaniach chyba nic nowego nie widzę na ten moment. Więc możemy przejść do paczek, tutaj mam kilka jeszcze słabszych. Zaczniemy sobie od tej za ligę weekendową wymiennej osiemdziesiąt pięć plus razy dwa, a resztę już tylko te, w których coś będzie. Zobaczmy, czy będzie T O T S wymienny. Niestety nie. Francja, S O będzie Renard, tak jest osiemdziesiąt osiem. Podwójny walkout chociaż tyle, że parę tysięcy monet e, wpadnie. I paczka dziesięciu zawodników osiemdziesiąt trzy plus jest T O T S w takiej paczce. Nie spodziewałem się, że w niej coś będzie leciało. Środkowy pomocnik z Hiszpanii. To będzie prawdopodobnie Pedri. Ja nie, Patrick Guirado, nie pamiętam jak się wymawia nazwisko, i Debinia, którą wcześniej już trafiliśmy. I kolejna paczka dziesięć osiem trzy plus. Znowu karta Team Season. Tym razem e, Rosja, środkowy napastnik, więc jest to Gołowin. Bez podwójnego. I otwórzmy teraz paczkę z gwarancją Totsa za Mistrzostwa Ultimate. To jest paczka za skład Battles bodajże. Czyli Tots w wersji czerwonej. Zobaczmy, co będzie bez animacji niestety. Rabiot. I jak już jesteśmy przy tej paczce, to przypominam, że w tym tygodniu za skład Battles, gdy się osiągnie Elite jeden, jest paczka z Totsem Ultimate, więc myślę, że warto sobie w tym tygodniu zagrać Squad Battles. I teraz trzech zawodników osiemdziesiąt siedem plus jest kolejna karta Team of the Season Hiszpania, środkowy obrońca Barcelona, czyli Irene Paredes. A kto, jeżeli chodzi o Team of the Season, żeby to było coś wielkiego, coś, co jeszcze nie mam? Mahrez, niestety już y, kartę Mahreza mam. Ok, słuchajcie, mamy kolejny dzień, e, są nowe player picki osiemdziesiąt pięć plus i trzy już mam zrobione, trzy zrobimy gdzieś w dalszej części odcinka, ponieważ wszystkie karty złote już wyrzuciłem pod S B C o Marco Reusa i również dzisiaj dostaliśmy cotygodniowy player pick z Totsem i tym razem jest to aż dziewięćdziesiąt jeden plus i to też sobie za chwilkę zrobimy, ale to po otwieraniu paczek, bo tak mówię, złotych kart aktualnie praktycznie nie mam w ogóle w klubie. Więc teraz player picki i po player pickach przejdziemy już do większych paczek. Zaczniemy sobie od tych osiemdziesiąt pięć plus i jeszcze player picka z ikoną ukończyłem po drodze, więc zobaczmy. Pierwszy osiemdziesiąt pięć plus, bez Totsa, osiemdziesiąt siedem Ewa Pajor. Lecimy z drugim i bez Totsa, osiemdziesiąt osiem Irene Paredes i ostatni osiemdziesiąt pięć, czy będzie Tots? Niestety nie, osiemdziesiąt sześć Lord. I ostatni player pick na teraz, osiemdziesiąt dziewięć plus ikony. Czy będzie coś grywalnego? Niestety nie. Wayne Rooney osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden. Chociaż Lam nie był zły, ale tą kartę już trafiłem kilka tygodni temu. I dobra, niech będą te paczki na początek dziesięć zawodników osiemdziesiąt trzy plus i już w pierwszej jest to, są Niemcy, S P D i to będzie prawdopodobnie tak jest Kimmich. A jeżeli chodzi o Totsa Ultimate, kto się pokaże? Hemp dziewięćdziesiąt pięć. Tej karty jeszcze nie trafiłem. Jakieś trzy cztery tygodnie temu ta karta była warta milion, teraz jest warta chyba jakieś sto sto pięćdziesiąt tysięcy, ale traf bardzo, bardzo dobry. Ok, niech będzie teraz paczka dwudziestu zawodników osiemdziesiąt trzy plus. Niestety, nawet w takiej paczce nie ma Totsa. Naprawdę jest to bardzo ciężkie, żeby trafić kartę Team of the Season. Parejo, tylko Parejo, bez podwójnego walkoutu. Dobra, także niech będzie paczka dwudziestu zawodników osiemdziesiąt dwa plus tym razem. Niestety również bez Totsa. Szkoda, mogłem chyba zostawić te paczki sobie na e, event z Euro, który się rozpoczyna w piątek, czyli za dwa albo na jutrzejszy dzień, jak to oglądacie. osiemdziesiąt cztery w takiej paczce, jak to jest w ogóle możliwe? Dobra, jako że otworzyłem około, nie wiem, ośmiu, może dziewięciu paczek yy, i nie trafiłem żadnej karty Team of the Season, możemy otworzyć teraz paczkę z gwarancją Totsa. I tutaj może być każda karta Team of the Season, yy, która była do tej pory. Portugalia, środkowy napastnik i niestety jest to kolejny duplikat. I mam naprawdę wrażenie, że trafiam tą kartę co tydzień, co, co odcinek. I wrzucamy go do drugiego segmentu z player pickiem dziewięćdziesiąt jeden plus Team of the Season i zobaczmy, co uda się tutaj trafić. Jeżeli robiliście tego player picka, to piszcie, co wam udało się trafić. Otwieramy i zobaczmy, co będzie. Podolski, Timber i Todibo. No nie są to najlepsze trafy. Bierzemy oczywiście kartę Podolskiego, najwyżej ocenioną. I wracamy do paczek z gwarancją karty Team of the Season. Może tutaj się uda coś trafić dobrego. Jest Hiszpania, napastnik. To jest niewiarygodne. Okej, niech będzie teraz pięciu zawodników osiemdziesiąt siedem plus, więc to jest naprawdę ogromna paczka. Nie wierzę, że w takiej paczce nie ma Totsa. Co trzeba zrobić, żeby trafić Team of the Season? Nie wiem. Renard jako pierwszy, osiemdziesiąt osiem. Tylko w tym przypadku, naprawdę. Kto będzie obok? Rodri. Okej, niech będzie teraz y, czterech zawodników osiemdziesiąt siedem plus. Czy one są dalej w paczkach?
I Bernardo Silva wrzuciłem do S B C z e, trzema zawodnikami osiemdziesiąt pięć plus z top pięć lig. Zobaczmy, czy może tutaj się poszczęści. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Tak naprawdę chyba wszystkie najlepsze paczki zostawiłem na dzisiaj i w żadnej chyba nie było Totsa, tylko w tej pierwszej, najgorszej, osiemdziesiąt trzy razy dziesięć. E, niech będzie teraz dwudziestu zawodników osiemdziesiąt trzy plus. I znowu bez karty niebieskiej. Czuję się, jakby było Team of the Year, że te karty są praktycznie niemożliwe do trafienia, a jest czerwiec. I tak szczerze mówiąc, miałem te paczki, niektóre z nich, e, zostawić sobie na kolejny odcinek już właśnie z eventu Euro, o którym mówiłem wcześniej, e, a wygląda na to, że będę musiał jeszcze dorobić i grać o kolejne, żeby mieć na ten, na ten odcinek jeszcze, żeby wam cokolwiek tutaj, e, pokazać. Więc, e, niech będzie teraz gwarancja Totsa z Premier League. Zobaczmy, co będzie tutaj. Przed sekundą go wrzuciłem do tego S B C z Royce'a. Cóż, chociaż, e, widzieliśmy niebieski kolor. Chociaż przy tym, co dzisiaj, e, się dzieje, to nawet bym się nie zdziwił, w tej paczce nie było karty Team of the Season. Zobaczmy, co będzie teraz. Jest Argentyna, S O i będzie to pewnie Otamendi. Nie, jest jeszcze gorzej. Okej, także Comedy do klubu i ostatnia paczka na teraz, ponieważ muszę, y, pograć trochę meczu, żeby mieć kolejne paczki. Trzech zawodników osiemdziesiąt osiem plus. Niewiarygodne. Pozytywnych rzeczy. Y, na pobocznym koncie zrobiłem ważne mecze i zobaczcie, jak beznadziejną paczkę otworzyłem i co się tutaj pokazało. Była to Holandia. Myślałem, że to jest srebrna karta, a okazało się, że był to Ruud Gullit. dziewięćdziesiąt overalla. Po raz pierwszy trafiłem tą kartę i co gorsze, trafiłem tą kartę w momencie, gdy ona była w najniższej możliwej cenie, czyli czterysta tysięcy. Teraz jej nie ma na rynku, bo wyszła ewolucja dzień po tym, jak ją sprzedałem. I jak widzicie, teraz listę transferową sprzedałem go za czterysta dwadzieścia pięć tysięcy. Teraz go nie ma na rynku transferowym za dziewięćset tysięcy. Trafiłem go w tym przedziale, gdzie dzień wcześniej był wart chyba siedemset czy osiemset. Trafiłem go, gdy był wart czterysta i dzień później był wart dziewięćset, więc, e, fantastycznie. Okej, słuchajcie, zdecydowałem, że zrobimy tego player picka, dlatego że po prostu nie trafiliśmy zupełnie nic w ostatnich kilkunastu albo kilkudziesięciu nawet, e, paczkach. Miałem go nie robić, wydawało mi się na początku, że jest bardzo nieopłacalny, ale że za Squad Battles była tak duża ilość czerwonych kart, jak widzicie teraz mam ich naprawdę bardzo dużo i no bez sensu chyba, żeby je wszystkie trzymać i tak żadnej praktycznie z nich nie używam. Do tego mam jeszcze chyba trzy albo cztery karty tutaj, e, z Team of the Season e, plus. Jest to Smith, Debinha i Wendel, więc tych kart mam ponad dwadzieścia, blisko trzydziestu. Więc na zakończenie odcinka sobie to zrobimy, ale jeszcze zanim to, jeszcze było kilka paczek z upgrade'u, chyba osiemdziesiąt trzy plus razy dziesięć, więc jeżeli coś tutaj trafię, to pokażę. Jeżeli nie, to widzimy się już przy, e, player picku. Dobra, słuchajcie, jak się spodziewałem, niestety tak się stało, czyli nie było w nich zupełnie nic, ale jest jeszcze jedna paczka z gwarancją Totsa za, e, zadania stanowe, więc zobaczmy, co będzie tutaj. Stany Zjednoczone, lewe skrzydło, więc będzie to chyba waiver, więc, e, przejdźmy do player picka.
I zakończmy te totsy naprawdę czymś dobrym. Mam nadzieję, że tak się stanie. Ja jeszcze na szybko sobie zobaczę, czy nie wrzuciłem czegoś, czego bym nie chciał wrzucić. Dobra, jestem pewien, e, że żadnej z tych kart nie używam, więc e, zobaczmy. Jeden z czterech player pick mistrzostw Ultimate. Zobaczmy, czy uda się coś trafić. Jeżeli wy robiliście te player picki, też możecie pisać w komentarzach. I przypominam, że już e, w piątek, czyli pewnie jutro albo pojutrze, gdy oglądacie ten odcinek, zaczynamy event z Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. A teraz otwieramy i zobaczmy, co będzie. Tach, Ruben mój, o mój Boże. No cóż, myślę, że dobre podsumowanie Team of the Season w tym roku. To tyle i za dwa dni event Euro. Na razie.